Mili Państwo, w kalendarzu mamy dziś dzień czołgisty i niech im deszcze niespokojne potargają sad. Wakacje, podróże, w tym czasie bywamy więcej niż zwykle, więc uczymy się też zasad dobrego wychowania, a choćby i od Ireny Gumowskiej z jej podręcznika i wcale nie szkodzi, że z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego podręcznika pod tytułem A B C dobrego wychowania czytamy. Wycieranie serwetką papierową sztućców w lokalu nie jest estetyczne ani właściwe. Niestety jednak okoliczności czasem zmuszają nas do tego. Nie należy wkładać kciuka do uszka filiżanki i nie odstawiać piątego palca. Nie jest to wcale wytworne, przeciwnie, jest śmieszne i pretensjonalne. siedemnastego czerwca przypominamy wydarzenia z pogranicza sportu, kroniki kryminalnej i telewizji, bowiem właśnie tego dnia w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym widzowie w Stanach Zjednoczonych i na całym świecie przyklejeni do ekranów telewizorów obserwowali, jak flota czarno-białych samochodów policyjnych ściga białego Forda Bronco autostradą międzystanową numer czterysta pięć w Los Angeles w Kalifornii. Wewnątrz Forda Bronco znajdował się Orenthal James Simpson, znany szerzej jako O J Simpson, były sportowiec, aktor i komentator sportowy, w tej chwili podejrzewany o udział w zamordowaniu byłej żony i jej przyjaciela. Policja namierzyła go dzięki sygnałowi z telefonu komórkowego, a za policją podążyły liczne wozy transmisyjne telewizji, która w dodatku filmowała całe zajście z helikoptera. Wszystko to trwało dość długo, ponieważ O J Simpson, jak podawały stacje telewizyjne, siedział na tylnym siedzeniu samochodu prowadzonego przez jego prawnika z rewolwerem przystawionym do głowy i groził, że się zastrzeli. Więc cały korowód pościgowy poruszał się z prędkością trzydziestu pięciu mil na godzinę i dopiero kiedy samochód zatrzymał się przed domem Simpsona, policja osaczyła zbiega i aresztowała go pod zarzutem podwójnego morderstwa. Rozpoczął się proces, który był pilnie śledzony na całym świecie i wywołał dyskusję na temat szykan stosowanych przez policję wobec czarnoskórych Amerykanów. O J Simpson został uznany za winnego i poza wszystkim musiał zapłacić rodzinom ofiar trzydzieści trzy i pół miliona dolarów odszkodowania. Niewiele się jednak nauczył i po drodze przestępczo-sądowej kroczył wytrwale dalej w kolejnych latach. Z tym, że następne jego rozróby i przestępstwa nie były już tak widowiskowe jak ów policyjny pościg, więc telewizja poświęcała im coraz mniej uwagi, co podpowiada, że czasem lepiej zapuścić kurtynę na kompromitujące wydarzenia, niż ciągnąć je w postaci niesmacznego telewizyjnego serialu, którą to opinię wyraża i sam się z nią zgadza Wiesław Kot.